Witajcie, kochani. Zapraszam Was na najlepszą cząstkę. Dzisiaj słowo o małżeństwie. I zastanawiam się, co myślicie, kiedy słyszycie o tym, że coś jest na zawsze. Czy to wywołuje w Was radość i nadzieję, czy może przerażenie? Dzisiejsze słowo mówi nam o tym, co ma być na zawsze. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, stajemy przed Tobą z całym naszym bagażem, z naszym wnętrzem. Pragniemy ten czas spędzić przy Słowie, które daje nam życie i tchnienie. Duchu Święty, to Ty nas ożywiasz, to Ty wpuszczasz w nas światło, słowo, oddech. Chcemy zaczerpnąć. Przyjdź Ty, który jesteś ożywicielem, Ty, który chcesz mówić do nas słowa pełne miłości, słowa, które będą dawały nam życie. Ty sam nas otwieraj, uzdalniaj nas do tego, przygotuj nasze serca, abyśmy chcieli przyjąć życie. Przyjdź, Duchu Święty, oczekujemy Ciebie. Niech Słowo stanie się żywe w nas. Przyjdź, Duchu Święty. Z Ewangelii według świętego Marka. Potem odszedł stamtąd i drugim brzegiem Jordanu udał się do Judei. Tłumy znowu schodziły się do niego, a on je nauczał, jak to miał w zwyczaju. Wtedy przyszli do niego faryzeusze i wystawiając go na próbę pytali, czy wolno mężowi rozwieść się z żoną. On ich zapytał, co wam nakazał Mojżesz? Oni odpowiedzieli, Mojżesz pozwolił spisać dokument rozwodu i oddalić. Wtedy Jezus powiedział im, napisał wam to przykazanie dlatego, że macie zatwardziałe serca. Lecz od początku stworzenia Bóg stworzył ich mężczyzną i kobietą. Z tego powodu mężczyzna opuści ojca swego i matkę i złączy się ze swoją żoną. I staną się dwoje jednym ciałem. I tak już nie są dwoje, ale jedno ciało. Tego więc, co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. W domu ponownie uczniowie pytali go o to. Powiedział im, jeśli ktoś porzuca żonę i żeni się z inną, popełnia cudzołóstwo względem niej. I jeśli by ona porzuciła swego męża i wyszła za innego, też cudzołoży.
Pytają Jezusa o to, czy można oddalić żonę. A Jezus jak zwykle podnosi to prawo jeszcze wzwyż, poprzeczkę stawia wyżej i tak naprawdę odnosi się do naszego serca. Bo kiedy Bóg stworzył ich mężczyzną i kobietą, kiedy mężczyzna opuścił swoich rodziców i kobieta też i stali się dwoje jednym ciałem, to to wszystko miało dziać się na zawsze. I to słowo może w nas wzbudzać różne myśli. Możemy dzisiaj sobie zadać takie pytanie, wspomnieć sobie takie rzeczy, które nas dotyczą, które miały się wydarzyć w naszym życiu, gdzie mieliśmy podjąć decyzję. Jak się czuliśmy, kiedy coś miało być na zawsze albo na jakiś czas, na chwilę, w czym czuliśmy się pewniej i bezpieczniej, jakie sytuacje wybieraliśmy. Dla mnie to jest niesamowite, że Pan Bóg ma taki plan na życie człowieka, na życie w małżeństwie, żeby ta miłość z dnia na dzień stawała się coraz prawdziwsza i piękniejsza. I wiem, że wiąże się to z trudem i z bólem, ale też z pięknem tej miłości. To słowo, że coś jest na zawsze, bardzo mnie kiedyś dotknęło, bo kiedy miałam składać śluby wieczyste i różne osoby rozmawiały ze mną i pytały mnie o to, to kiedy mówiłam, że to jest już na zawsze, to ludzie byli tym przestraszeni. No mówili, że to się nie mieści w głowie, że nie można podjąć takiej decyzji, zgodzić się na takie życie na zawsze. A ja miałam takie doświadczenie, że to na zawsze przynosi taką ulgę mojemu sercu, że wreszcie w moim życiu jest coś pewnego. I oczywiście, że codzienność wymaga potwierdzeń, wyboru, ale wtedy, na tamten moment, to naprawdę doświadczyłam takiej łaski, że to, co mamy na zawsze, tą miłość, którą dostajemy na zawsze, to jest coś, czego możemy się uchwycić. Cokolwiek by się później nie działo, to mogę się uchwycić tej miłości, o której Jezus powiedział mi, że ona jest na zawsze. Z Jego strony jest na zawsze.
Z mojej strony też się na to zgadzam. Gdziekolwiek nie jesteście, w jakimkolwiek stanie, to ta miłość jest na zawsze. Czyż nie jest to uwalniające, że nie może się wydarzyć nic, co by sprawiło, że Jezus powie już dość. Na to się nie zgadzam. I chociaż jesteśmy słabi i grzeszni, Jezus wiedział, że tak będzie i zdecydował się oddać życie, aby nas wykupić z grzechu, abyśmy mogli żyć przy Nim blisko, razem z Nim. To jest niesamowita miłość, która jest na zawsze, która może dać nam życie. Dobry Ojcze, uwielbiamy Cię i wywyższamy w tym, że Ty nam pokazujesz, jak wielka jest Twoja miłość. W Twoim Synu, którego nam dałeś. W Synu, który zechciał umrzeć za nas. Błogosławimy Cię, dobry Ojcze, wywyższamy. Dziękuję, że chcesz nas kochać na zawsze, że tej miłości nic nie przekreśli. Chcemy i my też odpowiedzieć miłością na miłość, tak jak potrafimy. Chcemy, by nasze serca były miejscem, w którym Ty możesz przebywać bez zastrzeżeń, bez wątpliwości. Uwielbiamy Cię, Ojcze, w tej miłości, którą nam dajesz na zawsze. Amen. Dziękuję Wam, kochani. Niech to będzie dobry dzień. Trzymajcie się ciepło.